Cześć kochani, dzięki, że jesteście. W dzisiejszym filmie zapraszam Was do sklepu Action. Pojawiło się sporo nowości, więc chodźcie, przejrzymy je razem. Jeśli jesteście gotowi, to lecimy. Na dziale z dekoracjami pojawiło się to wyjątkowe pudełko do przechowywania. Na wierzchu jest przepięknie wykończone, a na dole posiada z każdej strony lusterko. Znajdziecie je w dwóch wersjach kolorystycznych, z szarym wierzchem i takim czarnym. No musicie przyznać, że prezentuje się naprawdę fantastycznie. Już Wam pokazuję środek. W środku znajdziecie tylko jedną komorę, ale myślę, że tam mimo braku przegródek, moim zdaniem to pudełko idealnie Wam się sprawdzi jako szkatułka na biżuterię i jego cena to niecałe trzydzieści cztery złote. Kolejną nowością, jaką chciałam Wam pokazać, jest ta torebka na ramię. Jest pikowana, a jej taki ponadczasowy czarny kolor sprawi, że będzie Wam pasować do wielu stylizacji. Mi się bardzo podoba, a ten łańcuszek nadaje tej torebce, wiecie, takiego ach, eleganckiego stylu. W środku znajdziecie komorę główną i taką jedną małą kieszonkę, no myślę, że idealną na klucze czy jakieś tam drobiazgi. I jej cena to niecałe trzydzieści jeden złotych. Kochani, na kanale pojawił się wyjątkowy przegląd z Action. Jeśli lubicie kwiaty, to nie możecie go przegapić. W Action znalazłam mnóstwo przepięknych wazonów, dekoracyjnych plastrów drewna, sztuczne kwiaty i słuchajcie, mnóstwo fantastycznych perełek, więc jeśli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to link do niego znajdziecie w prawym górnym rogu. Na dziale dekoracyjnym pojawiła się także taka taca, ona jest w kolorze złotym, zobaczcie, jak pięknie ma wykonane brzegi. Jej średnica to trzydzieści pięć centymetrów, więc naprawdę jest całkiem spora. Myślę, że tak idealnie będzie wyglądać na przykład na środku stołu, dużego najlepiej, lub na komodzie z jakimiś świeczkami i jest metalowa. Jej koszt to niecałe czternaście złotych. Pojawiły się także w Action takie koce z imitacji futra. Zobaczcie, jakie one są mięciutkie. Och, wykonane są w stu procentach z poliestru. Bardzo mi się podoba ten pierwszy kolor, taki kremowy. No, dla ciepłolubnych coś idealnego. Tu jeszcze mamy w kolorze klasycznym szarym. Myślę, że te szarości bardzo fajnie nam pomagają na przykład przykryć jakiś mebel, którego koloru nie lubimy. I jeszcze ostatnia propozycja kolorystyczna, tu taki jakby łososiowy. I zobaczcie, też bardzo ładnie spakowane są te koce, także świetnie mogą się także nadać na prezent. Koce mają wymiary sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów i kosztują niecałe siedemdziesiąt złotych.
Moją uwagę już z daleka zdobyły te świeczniki. One kosztują niecałe czternaście złotych i znajdziecie je w trzech wersjach kolorystycznych. Mają bardzo ciekawy kształt. E, najpierw widzieliście taki szary, teraz delikatnie żółty kolor i jeszcze jest w kolorze, właściwie w kolorze, i jeszcze są przeźroczyste. Myślę, że świetnie będą wyglądać właśnie na jakiejś komodzie też, czy też stole i moim zdaniem są naprawdę wyjątkowe. Kochani, gorąco Was też zapraszam do grupy na Facebooku. Wrzucamy tam zdjęcia, co warto było kupić w Action, a co raczej nie polecamy. Jeśli chcesz poznać perełki z Action, to gorąco zapraszamy Cię do naszej społeczności i link do grupy znajdziecie w opisie filmu. Z nowości w Action znajdziecie także takie półmiski do serwowania. One są bambusowe. Tu mamy w kształcie kwadratu i myślę, że to jest fajna alternatywa, wiecie, do takich białych talerzy na stole. Zawsze coś się dzieje na tym stole, jest troszeczkę cieplej, przyjemniej i myślę, że na jakieś pomidorki czy szynki. Tu jeszcze mamy w kształcie koła. Bardzo ładnie się prezentują. Szkoda, szczerze mówiąc, że na dole nie mają, wiecie, tych kół, które są obracane, więc można sobie tak obracać całym tym kołem, całą tą deską. No ale cóż, dzięki temu możecie je kupić tanio, bo kosztują niecałe trzynaście złotych. Na dziale z porcelaną znajdziecie całą nową kolekcję porcelany w trzech fantastycznych wzorach. Skupimy się tutaj właśnie na takich wzorach zwierzęcych, bym powiedziała. W pierwszym komplecie mamy taką panterkę, w drugim myślę, że geparda, tu są jeszcze jakieś takie palmy. Cała ta kolekcja jest czarno-biała, także dla osób, które no nie przepadają za kolorami, myślę, że jest to zestaw idealny. I trzeci komplet to są takie liście. Na początku chciałam Wam pokazać misy, są przepiękne. Myślę, że z tych poszczególnych talerzy i misek możecie stworzyć fantastyczny zestaw. I te misy kosztują dwadzieścia trzy złote. Tutaj mamy duże talerze. Myślę, że też świetnie mogą się prezentować również jako dekoracja. I chciałam też zauważyć, że można je myć w zmywarce, co jest także plusem tej kolekcji. Tu jeszcze mamy znowu tą fantastyczną panterkę. Jeśli lubicie takie klimaty, to myślę, że nie może Was ominąć ten zestaw porcelany. I tu ostatni jeszcze komplet z tym gepardem. No świetna kolekcja, jeszcze nie widziałam podobnej. Jest to coś na pewno innego i na pewno nienudnego.
I ten talerz obiadowy kosztuje niecałe czternaście złotych za sztukę. Pojawiły się także kubki, co prawda nie są one z, z uszkami, ale świetnie nadadzą Wam się na przykład na kawę i one w środku jeszcze mają takie różne zwierzątka. Zobaczcie. Tu jeszcze mamy tą wersję z gepardem. Świetne, świetne, bo są takie małe, wiecie, przyjemne. I tu jeszcze wersja z lampardem. I takie kubki za sztukę zapłacicie za nie pięć złotych. Kochani, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Subskrypcja powoduje, że będziecie powiadamiani o wszystkich nowych filmach na kanale i będziecie na bieżąco z nowościami i promocjami. Dajcie też łapkę w górę, jeśli podobają Wam się te przeglądy, a jeśli nie, to chętnie poczytam w komentarzach, co mogłabym jeszcze dla Was zmienić, by te filmy były jeszcze bardziej przyjemne do oglądania i za wszystkie sugestie z góry Wam bardzo dziękuję. Na dziale z kosmetykami znajdziecie także ten żel do rąk. Jest on zamknięty w takich uroczych, małych pojemniczkach, które zawsze możecie zabrać ze sobą. Kochani, dajcie właśnie znać w komentarzach, czy w ogóle bylibyście zainteresowani przeglądem kosmetyków z Action. Jeśli tak, to chętnie go dla Was zrobię. Na dziale kreatywnym znajdziecie także tą nowość. Jest to taki zestaw biżuterii z muszelkami. W środku znajdziecie cały duży zestaw do robienia biżuterii. I słuchajcie, w skład tego pudełka wchodzą między innymi szczypce do biżuterii, mnóstwo koralików, zawieszka, frędzel, jakieś nici, koraliki z muszelek, zapięcia, kolczyki, kółka montażowe, trzy łańcuszki pięćdziesięciocentymetrowe i oczywiście instrukcje. Zobaczcie, w tak małym pudełku taki duży zestaw. Macie do wyboru też jego trzy wersje kolorystyczne. Moim zdaniem to fajny zestaw do takiego kreatywnego spędzania czasu i kupicie go za niecałe dziewiętnaście złotych. A jeśli już jesteśmy przy takich kolorowych rzeczach, to kochani, początek roku szkolnego jest przed nami, dlatego na kanale jest już ogromny przegląd rzeczy do szkoły z Action. Oprócz takich standardowych akcesoriów do szkoły, znalazłam w Action no mnóstwo fajnych perełek dla młodych, dlatego zapraszam Was do jego obejrzenia i link do tego filmu macie w prawym górnym rogu. Kochani, na dziś to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że byliście i pozdrawiam Was cieplutko.